Tym filmem chciałbym zakończyć temat Discordowych skamów. Jest to ostatni film o skamach na Discordzie. Wydaje mi się, że temat wyczerpałem już znacząco i nie chcę się powtarzać. Wolę szukać nowych skamów. Niemniej jednak w dzisiejszym filmie pokażę wam już skamera, którego pokazywałem, który niestety ciągle niczego się nie nauczył. Aktualnie prowadzi transmisję, zaraz na nią wejdziemy. Oraz wyjdę z ciekawą inicjatywą na swoim Discordzie po to, żeby uchronić jak najwięcej osób. Zapraszam do oglądania. Mowa tu oczywiście o sławnym Stefanie. Aktualnie ma live'a. Znowu robi to, co robił, tak? Czyli jest live'ik prowadzony na TikToku. Proszę bardzo, tak to wygląda. Ja wbiłem sobie oczywiście z innego konta TikTok, żeby Stefan mnie od razu nie zablokował. I dzieje się to, co się działo kiedyś. Niestety Stefan kompletnie niczego się nie nauczył. Dalej ma live'a, na którym opierdala ludzi oraz promuje swojego Discorda. Zapytałem mu się, siema Stefan, można kupić nożyk? Zobaczymy, co mi na to odpowie. Okej, odpowiedzi brak. Generalnie na Stefana mam screeny potwierdzające to od jednego z widzów, że dalej opierdala ludzi. Zaraz wam je pokażę, zaraz do tego przejdziemy. Na początku chciałbym ze Stefanem jakąś interakcję tutaj nawiązać. Zapytam mu się wprost. Stefan, a co sądzisz o filmie Swistu? Zobaczymy, co mi odpowie, bo bardzo mnie to generalnie ciekawi. Dalej czekam. Odpowiedzi ciągle brak. Okej, czyli pan Stefciu robił to, co robił wcześniej, tak? Napędza sobie ruch na Discordzie losowaniami na 20 zł PSC. Wchodzisz na Discorda, losujesz, no i przy okazji może coś od niego kupujesz. Całe szczęście ten live jest oglądany tylko przez 5 osób, więc jest naprawdę mała szansa, że ktoś z tych osób zostanie okradziony. Zapytam mu się wprost.
Bo chciałbym te.
Stefan, a ty nie jesteś czasami skamerem? Generalnie ciekawi mnie, jak szybko dostanę bana. Prawdopodobnie wyłapię go od razu, ale no kurwa, nagrywam na niego film, ten film robi zarąbiste zasięgi, a on dalej to robi. Idź do... Czasami nie opierdzielasz ludzi?
Pisałem ci na TikTok.
O, zobaczcie. No i tu jakiś chłopak daje konto Valorant za motylka, którego nigdy nie dostanie. Nie wiem, ja...
Że konto
No i... No instant block, kurwa, no instant block. Mi po prostu, kurwa mać, opadają na tych ludzi ręce. Idźcie do pracy, róbcie coś kreatywnego. Nie wiem, no nie, skończcie tych ludzi opierdalać. Ja po prostu napisałem, czy nie opierdala ludzi, instant block. Kurwa mać, naprawdę, powiem wam szczerze, że na te osoby bierze mnie kurwica. Serio. No dobrze, no to w takim razie przejdźmy sobie do tego screena, o którym wam mówiłem. Do potwierdzenia tego, że Stefan ciągle ludzi opierdziela. Nie chciałem nagrywać filmu o nim jeszcze raz, ale postanowiłem ten film połączyć i zrobić jeden wielki film anty-scam na Discorda, po prostu. Hejka, słuchaj, taka akcja. W momencie, kiedy nagrywałeś odcinek o Stefciu, ten oto jego jegomość oskamował mnie na 400 zł. Kupiłem od niego AK-47 Bloodsport i dał mi go. Ale niestety po 7 dniach cofnął trade. 400 zł w plecy, skina nie ma, napisałem do Steama, nic nie dał, wysłałem im również moje przelewy. Zapytałem się, czy ma dowody, napisał mi, że zapłacił Stefanowi w krypto, No dla mojego widza krypto generalnie to jest strzał w kolano. Jeżeli z jakimiś osobami typu pan szanowny Stefan korzystacie z płatnościach krypto, to jest strzał w kolano, bo jeżeli wy mu wysyłacie krypto, kompletnie kurwa nic po tym nie zostaje. Praktycznie dowodów nie ma żadnych. No zobaczmy, proszę bardzo. Jest tutaj trading od Stefana faktycznie. No i są tutaj także faktycznie od widza wysłane potwierdzenia tego, że Stefanowi zapłacił. W walucie Dogecoin, ale poszło normalnie. Jeśli chodzi o screen z rozmów, niestety od razu zostałem zbanowany. Nie mam konwersacji. Oferta została cofnięta dokładnie 10 minut przed końcem Trade Protecta. Widz mnie się zapytał, czy da się coś z tym zrobić. No w mojej opinii, widzu kochany, jeżeli wysyłasz mu krypto, bardzo, bardzo ciężko jakkolwiek udowodnić to wszystko, że Stefan faktycznie ludzi opierdala. Gdybym o tym nie wiedział, że ludzi opierdala, to też bym te uznał dowody za niewystarczające. Ale słuchajcie, ostatni, ostatni raz wejdźmy na ten Discord Stefana i do niego po prostu napiszmy, stwórzmy ticket, oczywiście z fejkowego konta i napiszmy do niego, zobaczymy, co nam odpowie, spróbujmy coś od niego kupić. Nic się kurwa nie zmienia, nie? Motylek wiedza, a czy z 5 stówek. No ja pierdolę, ej, przysięgam wam, nie chcę już nagrywać filmów o tych Discordach, bo jest to monotonne, ale kurwa, no czy na to po ludzku nie bierze was kurwica? Bo mnie bierze jasny chuj mnie strzela, no zobaczcie to. 500 złotych motylek wiedza. No skin, który na CS Floacie kosztuje 2,5 tysiąca złotych. Kurwa jego mać. No to jest gruba przesada. Napiszę mu, siema, Stefan chce kupić motylka. A w międzyczasie, w oczekiwaniu na odpisanie, na moim Discordzie, do którego oczywiście macie link w opisie, postanowiłem stworzyć dwa kanały. Kanały nazywają się Legit oraz Scam. Na tych kanałach na bieżąco będę update'ował wszystkie skamerskie Discordy, jakie mi podsyłacie. Czyli po prostu większość tych Discordów, które wyskakują wam na TikToku, ja nawet ich nie będę sprawdzał, bo to są oczywiste skamy. Jakby nie traćmy na to czasu. Oraz strony Legit, na których możecie kupić skiny, wymienić skiny. Strony, na których macie 100% pewność, że nie zostaniecie okradzeni. Chcę właśnie z tym zadziałać, żeby już nie tworzyć kolejnych monotonnych, bo wiem, że te filmy niektóre są już monotonne, filmów o skamerach z Discorda, tylko szukać tych skamerów gdzieś indziej, żeby jak najwięcej ludzi tymi filmami uchronić. Na moim Discordzie kanały Legit oraz Scam będą tutaj wpisywane oczywiście wszystkie Discordy, które znajdę i są skamerskie. Napiszmy sobie może pierwszego skamerskiego Discorda, czyli Stefan Shop. I tu także wysyłam zaproszenie do Discorda, żeby moi widzowie widzieli, o jakiego Discorda dokładnie chodzi. Broń Boże, nie wchodźcie tam czasami, no bo dostaniecie opierdoleni po prostu. U Stefana na Discordzie kompletnie nic się nie zmieniło. Dalej ten Discord jest prowadzony właśnie w takim tonie, że to Stefan jest legit i że generalnie on nie opierdala ludzi, wręcz stoi, jak to się mówi, na straży sprawiedliwości. Ma kanały typu Scam Alert, na którym pokazuje, co jest legit, a co nie jest. No, śmiechu, śmiechu warte.
Tak samo są oczywiście legit checki, które widzowie wysyłają. O, proszę, na ticket ktoś mi odpisał. Witam. Kiedy i jaka metoda płatności? Stefek, witam cię serdecznie. Siemanko Stefie, Stefanku mój kochany. Najchętniej teraz mogę zapłacić. No i oczywiście wyślę mu link do swojego filmu i zapytam się: Stefan, a co sądzisz o tym, bo ten film przed chwilą wyskoczył mi na głównej. To blik będzie najlepiej. Pociągnę konwersację, bo oczywiście nie mam dodatkowego konta Steam, z którego mogę wysłać trade link. I napiszę mu, że w krypto też mogę zapłacić. Jeżeli chcesz, zrobimy lekkiego follow-upa i spróbujemy zapłacić w tej walucie, w której mój widz został skamowany, czyli Dogecoin. Mam dużo Dogecoina. Słuchajcie, nie będę się z nim już bawił, było tym jeden film. Wyślę mu wprost mój film oraz screeny konwersacji z moim widzem i zapytam się: Stefan, a przed transakcją, co powiesz o tym? Wysyłam mu dwa screeny rozmowy z moim widzem, gdzie jest pięknie wszystko napisane, oraz mój filmik z YouTube'a. I zobaczymy, jak pan Stefan do tego się ustosunkuje, bo bardzo mnie ciekawi jego odpowiedź, czy w ogóle dostanę jakąkolwiek odpowiedź, czy zostanę instant wywalony. Stefan, z tego co wiem, po moim filmie wbił na mojego Discorda i się pruł, że tak, że tak, że jak, że tak. O, Stefan coś pisze, proszę bardzo. Zobaczmy, jakie są jego argumenty przeciwko temu. Coś pisał, nie wiem, czy dostanę od razu może bloka. O, Stefek dalej pisze. Zobaczmy, co tu się dzieje. Trzeba było się spytać gościa, co to nagrywał. Ale stary, opierdalasz ludzi. Jakby, kurwa, pokazać transakcję potwierdzoną? Ma rację, nie zrobiłem tam transakcji. Pokazał, napiszę, wkręcę go. Pokazał na swoim Discordzie przykłady 10 osób, które opierdoliłeś. Wkręcę go, że pokazywałem takie transakcje. No generalnie słuchajcie, co by nie gadać, no kurwa, kurwa, mać, nóż motylkowy, wiedza po testach wojowych 500 zł. No tak po prostu być nie może. No pakiet z motylkiem, rękawice Omegi 700 zł. A, Jezus, Jezus święty, przykre. Pytam się ostatni raz, zobaczcie, on jest do mnie agresywny. Tak, zostało to pokazane na Discordzie, więc o co chodzi? Są dowody na opierdalanie przez ciebie ludzi. Okej, to uwierz w to. Jeśli pewny jesteś tego, to nic nie kupuj. Tyle ci mogę powiedzieć. I zamknął ticket. I tak właśnie wygląda rozmowa z tym dzbanem. Naprawdę. Ostatni film o tych Discordowych skamach. Nie chce mi się tego dalej ciągnąć. Po prostu nie wchodźcie w te Discordy. Nie sprawiajcie, żeby te osoby miały w ogóle kogokolwiek na live'ach. Nie wierzcie w to, co się dzieje, ponieważ sprawdzonych stron do kupywania i sprzedawania skinów mamy multum. Niedługo oczywiście to zupdate'uję na moim Discordzie, ale w takie właśnie rzeczy się nie wierzy. Nie dał mi żadnych argumentów, że on nie opierdala ludzi. Totalnie wszystko tu jest fake. Wydaje mi się, że nawet te osoby, które są na tym Discordzie, też są prawdopodobnie fejkowe. Powiem tyle, no kurwa, ręce opadają. Ręce opadają.
Stefan dalej działa, dalej to robi i wydaje mi się, że większość tych Discordów też dalej działa, także uważajcie na siebie, widzowie. Oraz co najważniejsze, nie wierzcie w żadne, kurwa, jakby niewyobrażalne okazje, serio. Tym filmem kończę erę Discordowych skamów. Jedyne, co będę update'ował, to mój kanał na Discordzie. Tam będę wam na bieżąco wpierdzielał strony skamerskie oraz strony legitne. Więc jeżeli chcecie mieć pewność przed kupnem skinów, wbijcie na mojego Discorda, sprawdźcie i wszystkie pytania oraz nowe skamy kierujcie na mojego Instagrama swistu podłoga, teraz wam się wyświetla. Bardzo dziękuję, że ten materiał oglądaliście do końca. Tym materiałem kończymy Discordowe skamy. Trzymajcie się, cześć.